Renia, co się stało? Dlaczego tak wcześnie mnie zerwałaś z łóżka? Na kawę to zawsze ty przychodzisz do mnie. Wiesz, postanowiłam, że zostanę poetką. Poetką? No, nawet oryginalny pomysł. Ale wiesz, żeby zostać poetą trzeba być naprawdę wrażliwym człowiekiem. To wbrew pozorom nie jest takie proste. Kochana, ja jestem bardzo wrażliwa. Ostatnio nawet uratowałam kotka przed okrutnym losem. Biedaczek wpadłby pod koła pędzącego samochodu. Na szczęście wkręcił mi się w szprychę od roweru. Trochę był w szoku, ale po chwili doszedł do siebie i dałam mu mleczka. Wiem, jestem kochana. Ale tu spokój, jak nie ma tej czarownicy. Nie no, ja kiedyś uduszę Renatę. Znowu upaćkała całą mikrofalówkę serem. Sprząta się po sobie, ty. Ty bewsztyku jeden. Renia znowu wpadła na jakiś szalony pomysł. Wiesz, teraz postanowiła zostać poetką. Ma jakąś fazę na wiersze. Niech ta wiedźma najpierw wyczyści solidnie mikrofalówkę. Znowu coś podgrzewała i uwaliła całe wnętrze. A poetka z niej taka jak ze mnie malarz. Wczoraj podgrzewała skarpetki w mikrofalówce. Co? A ja rano podgrzewałem sobie w niej śniadanie. Ble. Jowitko, ponieważ traktuję cię jak siostrę, tobie pierwszej chcę zaprezentować swoją twórczość. Przygotowałam krótki wiersz, spędziłam przy nim całą noc. Oj, jak miło. To ja zamieniam się w słuch. No dobrze, to ja zaczynam. Jejku, ale jestem spocona ze stresu. Spokojnie, dasz radę. No to zaczynam. Och, wietrze, coś jak góra lodowa posypał mnie pieprzem w ten dzień zmysłowy. Och wodo, coś lejąca się jak krew z nosa, płyniesz niczym uzależniona po papierosa. Och ogniu, co palisz mnie w gardle, jak nie wezmę tabletki do ssania i padnę. Och życie. Życie. No i jak? Zwariowałam. Zapraszam was jutro na wieczorek przy poezji. Przy okazji, chciałabym pożyczyć od was krzesła, by moi fani mogli jutro mnie wysłuchać. A będzie ich z pewnością wielu. Nie no jasne, że ci pożyczę, ale skąd masz pewność, że ktoś przyjdzie? Ktokolwiek wie o twojej twórczości? Nie jestem głupia. Wywiesiłam kilka ulotek, dodałam też, że każdy otrzyma darmową kawę. Wow. Renia, to dobre posunięcie. Nie podejrzewałam cię o taki pomysł. Życzę ci powodzenia, oczywiście przyjdziemy razem z Czarkiem. Niech ta moja maruda trochę się odchami, przy twoich wierszach. Nie rozumiem, po co miałem się ubierać galowo. I po jaką cholerę idziemy słuchać tej wariatki. Czarek, przestań już. Renia przynajmniej próbuje. I chodź już, bo się spóźnimy. Renia, co się stało? Gdzie wszyscy? Ojej, naprawdę, nie wierzę. Nie przyjść na tak spektakularne wydarzenie?
Przestań ironizować. Było tu kilka osób przed wami. Przyszli, wzięli darmową kawę i wyszli. Powiedzieli tylko, że przyjdą później. No popatrz, co za ludzie. Na pewno wrócą. Po kolejną kawę. Ja już mam dosyć. Znowu mi się nie udało. Czy ja kiedyś znajdę pracę moich marzeń? Jak to możliwe, że ludzie nie chcieli słuchać mojej poezji? Jowita, jestem załamana. Przez ten stres, rano zjadłam trzy czekolady. Wiesz, przy takim stresie strasznie się chudnie, więc musiałam uzupełnić cukry. Nie martw się, kochana, zawsze możesz nam czytać swoje wiersze. Naprawdę? Jowitka, jesteś taka kochana. A właśnie w nocy napisałam kilka wierszy. Mogę wam je czytać cały dzień. Nie.